Hej, hej kochani, z tej strony Karolina i witam Was ponownie na kanale bookyinstyle. I dzisiaj, jak już widzicie po tytule filmu, przychodzę do Was oczywiście z zapowiedzią nowej akcji maratonu czytelniczego marcowego, który rozpocznie się 13 marca, czyli w przyszły poniedziałek i potrwa 2 tygodnie, czyli do 26, z tego co pamiętam. No i będziemy czytać kryminały. Ja kryminałów czytam naprawdę niewiele, nie wiem w sumie dlaczego, może wydają mi się po prostu zbyt ciężkie, a mało rozrywkowe, ale wiem, że jest to jeden z popularniejszych gatunków wśród naszych polskich czytelników i postanowiłam, że ja również spróbuję się do niego bardziej przekonać. No i tak, wybrałam sobie w większości polskich autorów, dlatego że Polska kryminałem stoi. Mamy naprawdę wybitnych, świetnych autorów tego gatunku właśnie i dlatego po nich sięgnęłam, bo jak tylko mogę, sięgam po polskich autorów. Więc przechodząc już do moich wybranych pozycji, jedna z moich półeczek, czyli nie może być oczywiście maratonu z kryminałem bez królowej, czyli bez Agaty Christie. Ja mam Morderstwo w Orient Expressie, które odkupiłam od jednej z bookstagramerek na Vinted. Bardzo lubię taki motyw, gdzie mamy bardzo zamkniętą przestrzeń i mamy podejrzanych o morderstwo. Mam nadzieję, że Morderstwo w Orient Expressie do mnie trafi. To już jest absolutny klasyk. Ja go nie czytałam, nie widziałam. Chętnie się z nim zapoznam. Wydawnictwo Dolnośląskie, ale jeszcze w takiej starej szacie graficznej. Dziś wydawane są absolutnie przepięknie. Mam nadzieję, że Agatha Christie trafi do mojego serducha, natomiast chyba nie zdecydowałabym się na kolekcjonowanie, bo jest tyle tych książek, że miałabym problem, żeby je pomieścić na półkach. Ale zdecydowanie jest to postać fascynująca i taka, którą warto znać. Morderstwo w Orient Expressie raczej jest pewnikiem w tym maratonie. Bardzo podobny motyw, może porównawczo, również z moich półek Ethelina White i Starsza pani znika. Również mamy tutaj motyw morderstwa w pociągu podczas podróży, pewna starsza pani. No i zobaczymy, która z tych pozycji bardziej przypadnie mi do gustu. Nie ukrywam, że ja lubię na Lubimy Czytać przeglądać sobie oceny czytelników i no, ta pozycja ma zdecydowanie słabsze, więc troszkę się jej obawiam, ale mam ją na półkach. Ciekawostka, miałam kiedyś w 2 egzemplarzach, bo zapomniałam, że już ją mam, ale udało mi się jej pozbyć, więc bez dramatu kupiłam za jakieś 9,90, więc najwyżej będę się ponownie pozbywać.
No i teraz mam jeszcze tak w ramach relaksu komedię kryminalną naszej królowej komedii kryminalnych Joanny Chmielewskiej, Krokodyl z Karoliny Południowej, z kraju Karoliny, przepraszam. Kupiłam ją na takiej aukcji na wyprzedaży organizowanej u nas w bibliotece z okazji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Pomyślałam sobie, że Joanna Chmielewska, czemu nie? I jestem jej również dość ciekawa. Mam nadzieję, że to nie jest żadna kontynuacja i nie tworzy jakiejś fabuły z innymi, bo Joanna Chmielewska też tych komedii kryminalnych miała bardzo dużo w swoim dorobku. No i przechodząc już płynnie do książek, które wypożyczyłam sobie z biblioteki na ten cel, zdecydowałam się na pana Wojciecha Chmielarza, bo to jest jeden z bardziej popularnych autorów. Wiele wywiadów czytałam, oglądałam. Miałam bodajże książki polecane przez tego autora w biblioteczce Net, wydawnictwo ArtRage, i dlatego zdecydowałam się sięgnąć właśnie po tego autora, po Podpalacza, bo jakoś ten motyw podpalenia wydaje mi się dość taki intrygujący i ciekawy. Komisarz Jakub Mortka. Zobaczymy, czy twórczość pana Chmielarza przypadnie mi do gustu. Bardzo polecają literaccy, w szczególności pani Małgosia. A ja pani Małgosi ufam. Zobaczymy. Wiem, że pan Wojciech ma lepsze i gorsze pozycje. Mam nadzieję, że Podpalacz okaże się jedną z tych lepszych. No i pan, który był równie mocno polecany przede wszystkim przez Dianę z Bardziej Lubimy Książki niż Ludzi oraz przez Gosię Literacką, czyli pan Mieczysław Gorzka. Odkrycie dla wielu. Mam nadzieję, że mnie również przypadnie do gustu. Mamy tutaj komisarza Marcina Zakrzewskiego. Podobno należy czytać od pierwszego tomu, mimo że każdy jest jakby inną sprawą, które nie łączą się ze sobą, natomiast widać doskonale rozwój bohatera na przestrzeni właśnie tych pozycji. No jestem bardzo ciekawa, bo naprawdę pan Mieczysław zbiera takie opinie, że nic tylko czytać. Napisał już tych książek sporo w ostatnim czasie i dlatego zdecydowałam, że on właśnie w tym maratonie zagości. Zobaczymy, czy przypadnie do mojego gustu czytelniczego. Wzięłam sobie również kobietę, bo ja zdecydowanie więcej czytam kobiet. Tak teraz widzę, że dobrze, że wzięłam przynajmniej kilku mężczyzn, bo jak tak sobie analizuję swoje wybory czytelnicze, to w większości są to jednak kobiety. Jakoś tak wypada podświadomie. Zdecydowałam się na panią Izabelę Janiszewską. Wiele z jej pozycji to są thrillery, a ja starałam się jak najbardziej rozgraniczać thrillery od kryminałów i dlatego padło na Wrzask. Ten wydawał mi się najbliższy kryminałowi.
bo mamy tutaj seryjnego mordercę, również fajny wątek. I Zagadka śmierci, to nie jest thriller. Pani Janiszewska pisze wiele takich jednotomówek, bo to jest akurat też seria z Brunem Wilczyńskim. Natomiast te właśnie jednotomówki są podobno genialne, ale są to thrillery bardziej, dlatego zdecydowałam się właśnie na Wrzask. Tam jest Wrzask. O, teraz zapomniałam, jakie tam były te tytuły, ale one mają takie naprawdę intrygujące, fenomenalne okładki, wywołujące wręcz ciarki, taka żółtawa. No, nie przypomnę sobie. Ale pani Izabela na pewno jest ciekawym wyborem, tak mi się przynajmniej wydaje. No i ostatnią z pozycji jest pan Maciej Siembieda. Również postać, która podobno ma świetne pióro, świetny warsztat. Ja zdecydowałam się na Kołysankę, bo mamy tutaj wątki kryminalne połączone z historią, II wojną światową. Dla mnie genialne, intrygujące. Kołysanka zbierała naprawdę świetne recenzje. Jakub Kania. Mam nadzieję, że to będzie coś, co mi się naprawdę spodoba. Tu były jeszcze Katarzis, Wotum, Kukły i Gambit. Jeżeli mi się spodobają, to nie mówię nie. Być może będę nałogową czytelniczką kryminałów. Zobaczymy, co życie przyniesie. Były obyczajówki, były romanse. Czas na coś mocniejszego. Oczywiście, kochani, niezmiernie zachęcam Was gorąco do udziału i do czytania ze mną kryminałów. 13-26 marca, kryminalny marzec. Dołączcie do mnie, dbajcie o siebie, trzymajcie się cieplutko i zdrowo. No i do zobaczenia szybko i niebawem w kolejnych filmach. Pa, pa.